Panie Karolu Nawrocki, gratuluję panu wygranej w drugiej turze wyborów prezydenckich. Polska jeszcze nigdy w historii nie była tak podzielona co do polityki jak teraz, ale wierzę, że sprosta pan temu wyzwaniu. Inteligencja, aktorzy, celebryci głosowała na pana Rafała Trzaskowskiego, jak zwykle zresztą, żeby przypodobać się władzy, a ludzie z mniejszych miejscowości na pana Karola. I co, są gorsi? Wynika z tego, że tak, bo za inne swoje poglądy zostali zmieszani z błotem, wylała się na nich fala nienawiści i krytyki tylko dlatego, że wygrał pan Karol. Jeszcze hejtujecie niewinną 7-letnią Kasię, córkę pana Karola i pani Marty, a widać, że ma szczęśliwe dzieciństwo i kochających rodziców, jak wam nie wstyd. Panie Donaldzie Tusk, ludzie już mają dość pana rządów, szczególnie młodzi, jak i starsi, kiedy to w 2016 roku waloryzacja emerytur wyniosła 2 zł 40 groszy. A teraz Ministerstwo Finansów proponuje podwyżkę płacy minimalnej w 2026 roku o 3 zł 70 groszy brutto. Naprawdę? Panie Sławomirze Mentzen, jestem przekonany, że za 2 lata Polacy będą się zwracać do pana już jako do premiera. Tylko w nas młodych jest nadzieja, aby zawalczyć o lepszą Polskę z nowym rządem i premierem na czele. Jesteśmy zobowiązani wobec narodu polskiego.